W pudełku Shower Drain E znajdą Państwo wszystkie niezbędne elementy wraz z graficzną instrukcją montażu. We wcześniej przygotowanym miejscu pod prysznic instalujemy kanał Shower Drain E w docelowej pozycji. Montażu dokonujemy bezpośrednio na stropie właściwym. Po ustawieniu kanału zaznaczamy miejsca do przygotowania mocowań. W tym celu wiercimy otwór wiertłem 8 mm. Prosimy nie zapomnieć o podkładce wytłumiającej. Ponownie umieszczamy kanał na miejscu i dokręcamy wkręt do uzyskania wyraźnego oporu. Regulujemy wysokość kanału w dostępnym zakresie. Kanał powinien znajdować się od 1 do 2 mm poniżej docelowego poziomu płytek. Nie zapominamy zabezpieczyć nakrętki. Ponownie układamy folię izolacyjną na swoim miejscu, starannie dopasowując przy elementach kanału. Podłączamy rury odpływowe, pamiętając o zachowaniu spadku 2%. Zalecamy wykonanie próby wodnej. Wykonujemy posadzkę do wysokości kołnierza poziomego kanału, zgodnie z technologią producenta oraz zachowaniem spadku do kanału. Wszystkie naroża w przestrzeni prysznica zabezpieczamy folią w płynie z wklejonym na mokro kołnierzem izolacyjnym i ponownie zabezpieczamy folią w płynie. Ten sam zabieg powtarzamy wokoło shower drain, zabezpieczając styk kołnierza kanału z posadzką i ścianami. Całą przestrzeń prysznicową zabezpieczamy folią w płynie, najlepiej dwukrotnie. Rozpoczynamy kładzenie płytek. Wokół kanału nie zapominamy o zachowaniu odległości równej szerokości fugi. Fugujemy płytki poza przestrzenią wokół kanału. Zalecamy fugi dwuskładnikowe. Po zakończeniu prac zdejmujemy folię zabezpieczającą. Wokół Shower Drain E wykonujemy spoinę trwale elastyczną. Szeroka gama przykryć pozwala dopasować się do każdej stylistyki. Przykrywa pod płytki oraz przykrycia szklane nadają niezwykle unikalnego charakteru.
ACO Lightline – automatyczny system podświetlenia w jednym z czterech kolorów. Jego użytkowanie jest niezwykle proste. Po wyciągnięciu rusztu wysuwamy piny mocujące, osuszamy moduły, jeśli są mokre, i umieszczamy je w ładowarce systemowej. Po naładowaniu wyjmujemy moduły i umieszczamy je w ruszcie. Czyszczenie kanału możemy wykonać sami, bez użycia specjalistycznych narzędzi, dosłownie w ciągu sekund. Dziękujemy za wybór naszego rozwiązania i życzymy przyjemnego użytkowania. Serdecznie zapraszamy. Więcej informacji i porad znajdą Państwo na naszej stronie internetowej.